Hej, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na ulubieńców kwietniowych. Nie mam tego dużo, ale są to tak fajne rzeczy, godne polecenia, że warto się z nimi podzielić. I myślę, że zaczniemy od ulubieńców pielęgnacyjnych. I tutaj taką moją perełką, jeśli chodzi o pielęgnację, okazał się krem pod oczy z Fitomedu. Jest to generalnie perełka ze wszystkich tutaj perełek, jakie mam. Mówiłam o nim już w kilku ostatnich moich tutorialach, że bardzo go polubiłam. Krem ten bardzo mocno nawilża moją skórę pod oczami. Od kiedy stosuję ten krem, to moja skóra jest faktycznie bardzo mocno nawilżona, jest mięciutka i jest ujędrniona. Krem stosuję codziennie rano i wieczorem. Krem nakładam w ilości takiego małego mojego połowy w zasadzie mojego małego paznokcia i na każde oko. I nakładam pod oczy oraz na powiekę. I ten krem sprawia, że ta moja skóra naprawdę staje się taka fajnie nawilżona, ujędrniona. Na drugi dzień rano skóra jest bardzo mięciutka. Krem ten też bardzo fajnie współpracuje z różnymi korektorami. Sprawia, że te korektory naprawdę wyglądają fajnie na skórze. Nie ma już takiego pudrowego efektu i co ważne, nie ma też u mnie takiego efektu ściągnięcia i dyskomfortu, co kiedyś zdarzało się u mnie bardzo często. Teraz jest już dużo lepiej właśnie za sprawą tego kremu. Jest to generalnie krem najlepszy, jaki do tej pory używałam. Na ten krem natknęłam się zupełnie całkiem przypadkiem. Bardzo chciałam kupić krem z Kiehl'sa, który ostatnio zrobił się bardzo pożądany i bardzo popularny i wychwalany przez wiele osób. Natomiast krem z Kiehl'sa kosztuje bardzo dużo pieniędzy, kosztuje 113 zł za 14 ml, to jest bardzo dużo. Natomiast krem z Fitomedu ma tylko 20, ma aż 20 ml, a kosztuje 19 zł. Złotych. I bardzo zapadło mi w pamięć to, że ten krem z Kiehl'sa jest stworzony na bazie masła shea oraz olejku z awokado. I szukając właśnie kremu pod oczy, natknęłam się na ten krem, dokładnie na stronie internetowej fitoteka.pl i tam czytając specyfikację, opis produktu, też właśnie przeczytałam, że jest oparty na olejku z awokado i znaczy zawiera w sobie olejek z awokado i masło shea, a generalnie ten krem jest stworzony na bazie białej herbaty. No i tak w zasadzie wczytując się w szczegółowy opis tego kremu, zachęciło mnie to, żeby go kupić. I bo pomyślałam, że być może to jest coś zbliżonego do Kiehl'sa. Nie są to identyczne dwa takie same produkty, ale skład jest bardzo podobny. Oba to produkty naturalne i ekologiczne.
Natomiast czemu ja w ogóle mówię o Kiehl'sie? Właśnie mówię dlatego, ponieważ skład tych produktów jest bardzo podobny. Krem z Fitomedu oprócz tego, że zawiera olej z awokado i masło shea, zawiera również napar z białej herbaty, która działa antyoksydacyjnie, a więc przeciwdziała starzeniu się naszej skóry, bo zawiera w sobie witaminę C oraz kofeinę, a także pewnie inne witaminy. Krem zawiera również olej arganowy oraz masło kakaowe oraz kwas hialuronowy. A więc oprócz tego, że działa silnie nawilżająco i regenerująco, to również przeciwdziała starzeniu się naszej skóry. Więc krem wielozadaniowy. A krem z Kiehl'sa działa głównie nawilżająco i regenerująco. Generalnie porównując oba te składy, to moim zdaniem Fitomed wypada dużo, dużo lepiej składowo, ale generalnie moje porównanie powinno się już na tym etapie zakończyć, bo ja nie mam kremu z Kiehl'sa i nie wiem, jak wypada działanie w praktyce, ale uważam, że nawet jeśli krem z Kiehl'sa tak samo dobrze by nawilżał jak krem z Fitomedu, to ja w dalszym ciągu zdania nie zmienię i uważam, że Fitomed wygrywa chociażby cenowo i właśnie składowo. Bo tak jak przeliczyłam sobie, to mniej więcej w cenie jednego Kiehl'sa mogłabym kupić 7 albo prawie 8 sztuk Fitomedu. No a to jest przecież ogromna różnica. I jakby w tym momencie potwierdza się ponownie teza, że płacimy tak naprawdę za markę, za prestiż, za reklamę, a nie za działanie tego kremu. I po prostu też chciałam zwrócić na to uwagę, że tak naprawdę czytając i patrząc na skład Kiehl'sa, nie znajdziemy tam nic takiego szczególnego, co sprawiłoby, że nasze zmarszczki znikną, że twarz zostanie wygładzona albo będziemy miały nie wiadomo jak super wielkie nawilżenie. Tak więc generalnie jeśli szukacie jakiegoś super fajnego kremu pod oczy, a jednak trochę szkoda Wam kasy wydawać fortunę na jakiś wysokopółkowy kosmetyk, to zdecydowanie polecam Wam Fitomed. Fitomed możecie dostać na stronie internetowej fitoteka.pl albo stacjonarnie w jakimś sklepie zielarskim. Ja kupiłam w sklepie zielarskim i zapłaciłam za niego 19 złotych. Kolejnym moim ulubieńcem jest samoopalacz w sprayu Mousse z Lirene. Generalnie dość obszernie na temat tego samoopalacza mówiłam w filmie o opalaniu bronzerem, więc jeśli macie ochotę, to odsyłam do tego filmiku. Natomiast tak pokrótce powiem, że bardzo go lubię, ponieważ zostawia złoto-brązową opaleniznę, bardzo delikatną. Bardzo fajnie się rozprowadza równomiernie, pod warunkiem, że postaramy się z rozłożeniem tego samoopalacza.
Co też jest dla mnie bardzo ważne, ten samoopalacz nie śmierdzi aż tak bardzo. Ten zapach jest wciąż na takim komfortowym poziomie do zniesienia, więc bardzo mi to odpowiada i myślę, że kiedy go skończę, na pewno zakupię kolejne opakowanie. Jeśli macie ochotę na taką fajną złoto-brązową opaleniznę, to bardzo polecam. Muszę też powiedzieć, że generalnie tego typu samoopalacz dużo bardziej wolę od rajstop w sprayu. Niestety rajstopy w sprayu pozostawiają smugi i szybko jakby zastygają, zasychają na naszym ciele i trzeba dość szybko rozsmarowywać te rajstopy w sprayu, żeby nie zrobić smug i zacieków. Ale niestety no, przy kostkach i przy stopach to jest dość takie utrudnione, bym powiedziała. A jeśli chodzi o samoopalacz, to naprawdę on bardzo lekko się rozsmarowuje. Jeśli macie ochotę na jakiś fajny samoopalacz, to polecam Wam właśnie mus z Lirene. I już produkty takie kosmetyczne, kolorówka i moim ulubieńcem jest właśnie podkład z firmy Golden Rose. To jest Perfect Finish Silky Soft z witaminą E o numerku 58. Ten podkład bardzo polubiłam już w próbce i postanowiłam zakupić pełnowymiarowy produkt. Niestety rozczarowałam się kolorystyką, bo jest zbyt taka ograniczona. Jest dużo różowych podkładów w ofercie Golden Rose. Jedynie 58 jest taki fajny, beżowy, neutralny. I zdecydowałam się właśnie na ten numerek 58, ale nie żałuję, bo fajnie dopasowuje się do mojej skóry. Generalnie podkład jest niby ciężki, ale przy nakładaniu zwilżoną gąbeczką efekt robi się taki bardzo delikatny i subtelny. Bardzo cenię ten podkład za krycie, bo naprawdę bardzo dobrze kryje. U mnie to jest takie średnie plus plus i ja jestem bardzo zadowolona właśnie z tego krycia. Bardzo fajnie wygląda na skórze, bardzo fajnie stapia się z tą skórą. No, ja jestem zachwycona. Na takie letnie dni, kiedy będę potrzebowała mocniejszego krycia, na pewno sięgnę po ten produkt, bo sprawdza się rewelacyjnie. Zapewnia takie jedwabiste wykończenie. Nie jest to pełen mat, tylko taki troszkę satynowy. Ja takie wykończenia bardzo lubię, więc jeśli macie ochotę, to polecam zajrzeć na stoisko Golden Rose. I kolejnym takim moim hitem, o którym mówiłam już w wielu innych filmach, tutorialach, jest właśnie puder transparentny z Bell Fixing Matte Powder. To jest puder, który jest stworzony na bazie toku i zauważyłam, że wszystkie pudry na bazie toku bardzo fajnie się u mnie sprawdzają, bo są bardzo lekkie i nie ściągają skóry i nie tworzą takiego pudrowego efektu.
I ten właśnie puder jest stworzony na bazie toku. Zresztą widać, że dość intensywnie go używam, bo już widać dno. Ten puder świetnie sprawdza się do nakładania, do gruntowania korektorów pod oczami, bo jest bardzo taki jedwabisty, delikatny, wystarczy naprawdę cienka warstwa, aby zagruntować korektor i co zauważyłam, to dzięki temu pudrowi korektor w końcu nie zbiera się w zmarszczkach. Wszystko trzyma się na swoim miejscu, jest pięknie zagruntowane. Naprawdę coś rewelacyjnego. Ja polecam ten puder wszystkim, którzy mają suchą cerę, którzy mają taki dyskomfort pod oczami, uczucie takie ściągnięcia skóry, to wtedy ten puder naprawdę będzie wybawieniem. Ten puder oraz ten krem pod oczy tworzą naprawdę świetne duo. Polecam bardzo. Generalnie patrzyłam również na opinie na wizażu i tam bardzo dużo dziewczyn również poleca ten puder i u nich też się świetnie to sprawdza, więc nie tylko ja ten puder polecam, ale on jest zachwalany, więc jeśli macie ochotę, to spróbujcie. Kosztuje niedużo, bo chyba coś koło 19 zł. Można go dostać na pewno w Hebe, w drogerii Hebe i w Biedronce też jest stoisko Bell, natomiast nie wiem, czy jest w Rossmannie. I kolejnym ulubieńcem jest rozświetlacz z Lovely. Moim zdaniem to jest autentyczny zamiennik Mary Luminizer. Jest tak samo bardzo fajnie napigmentowany i no, wygląda na skórze bardzo, bardzo podobnie. Ja mam wersję Gold i moim zdaniem ten Lovely jest jednak ciut taki troszkę jakby chłodniejszy, a Mary Luminizer jest troszkę cieplejsza. Natomiast naprawdę ten produkt wygląda przepięknie na skórze i daje niesamowity blask, taflę takiego rozświetlacza. I jeśli macie ochotę na taki mocno intensywny rozświetlacz, coś właśnie a la Mary Luminizer, to polecam właśnie ten Lovely. On kosztuje w granicach 10 zł, więc to jest bardzo, bardzo tani produkt. Jest też wersja Gold dla bardzo jasnych dziewczyn o bardzo takiej jasnej, chłodnej karnacji, więc jest w czym wybierać. Myślę, że każda z Was będzie mogła wybrać coś dla siebie. I jeśli chodzi o cienie, to zdecydowanie moim ulubieńcem jest paletka Makeup Revolution i to jest tym razem paletka Pink Fizz.
W miesiącu w kwietniu wpadła w moje ręce, była moją nowością i intensywnie ją testowałam właśnie przez cały miesiąc. Bardzo podobają mi się cienie, a szczególnie właśnie kolorystyka tych cieni. Co prawda mamy tutaj większość perłowych odcieni, aniżeli matowych. Jeśli chodzi o maty, to mamy tylko trzy. Mamy tutaj w takiej dużej pojemności taki jasny, matowy, beżowy odcień. Potem następnie taka kawa z mlekiem do podkreślania załamania oraz taki bardzo ciemny, głęboki brąz, który jest niesamowicie mocno napigmentowany. Generalnie bardzo, bardzo podobają mi się tutaj złote odcienie perłowe, te i te. Ten również, taki chłodniejszy, szary, perłowy odcień. Świetnie wyglądają na ruchomej powiece jako takie rozświetlenie, coś co bardzo lubię. No i oprócz tego mamy jeszcze takie różowe oraz błękitny, bardzo ładny turkusowy, który też brakowało w mojej kolekcji. Jedyny odcień, który mi się tutaj nie podoba, jest tutaj taki, to jest tutaj taki różowy, który niby jest takim kremowym cieniem, ale dość nierównomiernie nabiera się na opuszek palca i dość nierównomiernie rozciera się również na powiece, więc ten tutaj mi nie pasuje, ale cała reszta jest naprawdę świetna. Generalnie te cienie są powalające, mają świetną pigmentację, rozcierają się jak masełko. Uwielbiam. Uwielbiam te paletki i myślę, że to są już dwie, które mam w kolekcji, ale wiem, że pojawi się wkrótce trzecia w mojej kolekcji, tak, ale wiem, że wkrótce pojawi się nowa paletka, czarna, czekolada i będzie to Chocolate Vice, jakoś tak. I będzie miała bardzo ciepłe odcienie cieni, coś co bardzo lubię i na pewno też wpadnie w moje ręce. Więc tak, generalnie paletki bardzo polecam, bo jak za taką jakość cieni, to bardzo to się opłaca. Kosztują 39 zł i można ją dostać na mintyshop.pl bądź cocolita.pl i myślę, że też w wielu innych sklepach internetowych. Kolejnym moim ulubieńcem właśnie kwietniowym to hybryda z Mistero Milano o nazwie Mistyczna Fantazja, numerek 9425. Jest to taki zgaszony róż wpadający w fiolet. I generalnie teraz też mam na paznokciach właśnie tą hybrydę i nosiłam tą hybrydę przez calutki kwiecień. Nakładałam ją dwa razy pod rząd. Mam ochotę nawet nałożyć trzeci raz, ale chciałabym dać sobie odpocząć od tego koloru, żeby mi się za szybko nie znudził.
Kolor jest naprawdę fantastyczny. Jest to taki fiolet zgaszony, ale jednak wciąż taki bardzo mocno głęboki. I zauważyłam, że bardzo fajnie wygląda na opalonych dłoniach. Ten kolor jest jeszcze bardziej taki podbity przez opaleniznę. Bardzo ostatnio modne są tego typu kolory. Właśnie typu brudne, zgaszone róże, róże wpadające w fiolet bądź w szarość. Tego typu kolory są teraz modne właśnie nie tylko w makijażu, na powiekach, na ustach, ale właśnie na paznokciach też. I właśnie tego typu kolor ostatnio wpadł w moje ręce. Generalnie do zakupu tej hybrydy zachęciło mnie to zdjęcie i stwierdziłam, że muszę mieć. Generalnie hybrydy są bardzo drogie, kosztują 49 zł, ale są to tak wysokiej jakości hybrydy, że no naprawdę nie spodziewałam się, bo generalnie na paznokciach mam położone dwie warstwy i mam naprawdę super pigmentację. Zakupiłam też bazę oraz top 2 w 1, która sprawia, że no jeszcze nigdy nie miałam tak nabłyszczonej i błyszczącej powłoki, tafli, lakieru. Ten top po prostu sprawia, że powierzchnia paznokcia jest niesamowicie gładka, niesamowicie nabłyszczona. No takiej tafli to jeszcze nigdy nie miałam na paznokciach. Takiej tafli nawet Semilac mi nie daje, chociaż są to oczywiście bardzo dobre hybrydy, ale Mistero Milano to naprawdę powala na kolana. Generalnie mają bardzo dużą, szeroką ofertę kolorystyczną, więc jest w czym wybierać i mają naprawdę przepiękne kolory, więc jeśli macie ochotę, to polecam zajrzeć na ich stronę. Na dole odsyłam Was do linka. Jeśli chodzi o kolorowe hybrydy, to kosztują 49 zł, natomiast top i baza 2 w 1 kosztowała mnie 59 zł. Tak. Natomiast pojemność jest tutaj duża, bo mamy aż 11 ml w jednej buteleczce, więc myślę, że starczy na dosyć długi czas. Tak, i no bardzo, bardzo fajne hybrydy. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jacy są Wasi ulubieńcy kwietniowi. Być może coś pokryje się razem z moimi ulubieńcami. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!